Opóźnienie wynosi już chyba więcej niż półtorej godziny. To mi się normalnie nie zdarza, ale nie, co ja chciałem powiedzieć najpierw? Chciałem powiedzieć, że dobrze jest mieć dobrego burmistrza. Więc fajnie jest się w ogóle znaleźć w Pławnej. Za każdym razem coś nowego. Jeszcze nigdy nie brałem udziału mimo wysiłków Darka Milińskiego w żadnym festiwalu tutaj i ten mój udział dzisiejszy też jest taki właściwie z marszu. Darku, tak przy okazji podziękowanie od mojej córki za miłą gościnę w Pławnej. No i co? Przejdę szybko do rzeczy, żeby skończyć, żeby Państwo mogli zdążyć na interesujący koncert, który już się miał zacząć, ale pewnie się zacznie z małym opóźnieniem. Demony to są jakieś energie na ogół uważane za złe i chyba słusznie, szkodliwe, stwarzające ludziom różnego rodzaju trudności w życiu, czasem większe, a czasem tylko mniejsze, takie jak już całkiem poważne, takie przestraszenie kogoś, jak rozsiewanie zdrowiu, czy wręcz szkodzeniem życiu.
A czasem są to szkody z ze szkodzeniem zdrowiu.
Właściwie demony uważa się za jakieś takie zjawiska niematerialne, bardzo ulotne, eteryczne, niedotykalne, ale są takie przekonania, że demon potrafi być bardzo cielesny, z pozoru bardzo silnie przypominający stwory ludzkie i będący czasem wręcz nie do odróżnienia od, jakby to powiedzieć, normalnego, poczciwego człowieka. Zatem dobrze trzeba się rozejrzeć wokół, bo ten ktoś, kto obok nas wydaje się człowiekiem, czasami może być właśnie do złudzenia udającym człowieka demonem. No proszę się tak sobie nawzajem poprzyglądać i spróbować stwierdzić. Nie jest to łatwe. Trzeba mieć oczywiście dużo takiej własnej wrażliwości albo dużo wiedzy, a i wtedy nie ma pełnej gwarancji. Ja znam człowieka, który już się z nią rozwiódłszy o swojej żonie. Mówił, że od samego początku podejrzewał, a na końcu już był głęboko przekonany, że jest... No, on tam używał innego słowa, ale ja bym powiedział, że jest demonem właśnie. Tak bywa. I ponieważ te pioruny zaczęły walić tak mi niemal po piętach. W każdym razie zrobiło się nieprzyjemnie, więc nie zastanawiając się wiele, porwałem swoje rzeczy i puściłem się pędem po zboczu góry w dół. Zbocze góry nie jest tam żadną autostradą, bo to akurat było krótko po takiej wielkiej katastrofie lasów izerskich, które tam padały jak się to mówi, jak mrówki. Więc trzeba było się jakoś potykać o pnie, o te wykroty, to teren tam jest taki po prostu. Ale kierował mną pośpiech i lęk o własne bezpieczeństwo. No jak już tak w ucieczce dobiegłem do połowy zbocza, to nagle niebo się zrobiło jasne, słoneczne, pogodne, burza gdzieś tam sobie poszła za inną górę, więc pomyślałem, no właściwie niedaleko, wracam na grzbiet, rozpalam z powrotem ognisko, udało mi się to zrobić, próbuję suszyć tam to czy owo. Naprawdę jest przyjemnie, ale ta sama chmura, która się tak gdzieś, ta burza, która się tak oddaliła gdzieś nad grzbiet karkonoski, zrobiła taki łuk i od drugiej strony wraca i widzę, że walą błyskawice, pioruny, leje, znowu zaczyna lać. Po raz drugi rzuciłem się do ucieczki. Nie pamiętam dokładnie, ale podejrzewam, że byłem pełen różnych krwawiących ran i siniaków i tak dalej, bo to było właściwie, to nie było zejście, to nawet nie był bieg, tylko to było jakieś takie paniczne koziołkowanie przez te. Udało mi się uciec do połowy tego zbocza i nagle robi się piękna pogoda. Burza sobie poszła na grzbiet kamienicki. Tam widzę, grzmi nad Kopańcem, nad Chromcem, leje tam jak z cebra, widać, że z te chmury, takie smugi z deszczu się leją. No i tak sobie pomyślałem, wrócę jeszcze raz na grzbiet i wróciłem rzeczywiście. Jak mi się chciało, sam nie rozumiem.
Jakaś musiała to być demoniczna burza, że ona tak dotarwszy wzdłuż grzbietu Kamienickiego nad mniej więcej Świeradów, zawróciła i widzę, że, przepraszam za słowo, zapieprza wprost na mnie po raz trzeci.
Mhm. No dobra, to idę szukać. No dzięki, na razie.
No niby by się zgadzało, trzy burze, kluczyk do skarbca i tak dalej, ale byłem już tak zmęczony, że żadna ilość złota, srebra i klejnotów nie była mnie w stanie przekonać do tego i tak sobie spokojnie, choć nie bez deszczu, udało mi się zejść do Szklarskiej Poręby Górnej i chyba wsiąść w pociąg i odjechać jak najdalej stamtąd. Wracam tam bardzo chętnie, do czego również i Państwa zachęcam, bo miejsce jest nadzwyczajne. Dziękuję bardzo. To się tak dziwnie złożyło, że Darek dostał książkę od pana burmistrza, automatycznie mi ją przekazał, ale myślę, że lepiej się nie mogło stać.
To jest dobry znak.
I tak będziesz miał swój egzemplarz, a ten...
Tak jest, oczywiście.
Dziękuję. Dziękuję.